Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studio Radia dziewięćdziesiąt. Czas na poranną rozmowę. Z nami dzisiaj Adam Ciekański, prezes Centrum Zielonej Energii w Rybniku. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Panie prezesie, dziś rozmawiać będziemy o biogazowni, jaka ma powstać w dzielnicy Niewiadom. W rybnickiej dzielnicy ta inwestycja, chociaż jeszcze nie powstała, budzi ogromne emocje. Dzisiaj przychodzi pan do studia z informacjami, które, mam nadzieję, będą przełomowe dla tej inwestycji. Przed wejściem na antenę rozmawialiśmy o tym, że blisko, coraz bliżej.
E, tak jest, panie redaktorze. Mam e, chyba dobre informacje dla mieszkańców Rybnika. W zeszłym tygodniu Rada Nadzorcza Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska e, zatwierdziła decyzję zarządu o przyznanie środków finansowych na, na realizację zadania e, zaprojektowanie i budowa e, instalacji do przetwarzania bioodpadów biogazowni. E, Odczytujemy to jako wyraz zaufania, jako to, że nasz wniosek okazał się dobry i faktycznie praktycznie w dziewięćdziesięciu czterech procentach uzyskał finansowanie, z czego czterdzieści pięć procent tego dofinansowania to jest dotacja i prawie czterdzieści dziewięć procent to jest bardzo dobrze, bardzo dobra pożyczka.
Są pieniądze, to oznacza, że będzie budowana biogazownia?
Tak jest. Panie redaktorze, od razu po tej informacji jakby przystępujemy do działania, organizujemy przetarg na inżyniera kontraktu, czyli firmę, która wielobranżowo będzie nas wspierała w nadzorze, w realizacji tego zadania i który pozwoli nam zorganizować kolejny przetarg, już ten właściwy na realizację, czyli zaprojektowanie i wybudowanie biogazowni.
Rada Nadzorcza jednomyślnie podeszła do tematu?
Tego nie wiem, proszę państwa, panie redaktorze. Wiem, że mamy pozytywną decyzję.
Wczoraj odbyła się Rada Interesariuszy.
Tak jest.
Tam również ta informacja została przekazana. Z jakim spotkała się odzewem?
Na Radzie Interesariuszy mamy paru interesariuszy i oczywiście część interesariuszy wcale nie ucieszyła ta informacja. Natomiast byli tacy, którzy bardzo dobrze ją przyjęli i z, peł-, z, pewnym, z pewnego rodzaju entuzjazmem.
Pytam o to, bo to jest posiedzenie zamknięte.
Hmm.
Ja wiem, że tam jest reprezentowana strona społeczna. Mamy informację z Urzędu Miasta we Wodzisławiu Śląskim, który będzie tym organem właściwym do wydania decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach dla tej inwestycji. Blisko dwieście uwag i wniosków przez miesiąc spłynęło do prezydenta miasta Wodzisławia Śląskiego, który ma wydać ostateczną decyzję. To sporo.
To sporo, tak jest. Proszę Państwa, w zeszłym roku, w zeszłym tygodniu, bodajże w środę, zakończył się, jakby zakończyły się konsultacje społeczne. Faktycznie wniosków, zapytań, uwag spłynęło bardzo wiele. Teraz jest czas, kiedy urzędnicy w, w, w urzędzie w Wodzisławiu jakby grupują te wnioski. Pewnie jako spółka, jako Centrum Zielona Energii zostaniemy poproszeni o udzielenie tych merytorycznych odpowiedzi. Ja tak naprawdę to cieszę się i dziękuję za to, że za takie duże zainteresowanie. Jeżeli odpowiedzi na te pytania chociaż troszeczkę uspokoją emocje spo-, społeczne, tą, tą ciekawość uda nam się uspokoić. Jeżeli być może te pytania wskażą nam jakieś kierunki, których do tej pory nie widzieliśmy, my bierzemy się do pracy. Zakładam, że do połowy, do, do, do końca października powinniśmy sobie poradzić z odpowiedziami na te pytania.
Dzisiaj wiemy, że do szóstego października, a to był czas na mm, odpowiedź, ten czas nie zostanie dotrzymany.
Mhm. Mhm.
Urząd Miasta Wodzisławia mówi, potrzebujemy więcej czasu, yy, więc być może to będzie późniejszy termin. Jest pan optymistą z tego, co słyszę.
Do końca października udzielimy tych odpowiedzi. Ten termin, panie redaktorze, był kilkakrotnie przesuwany, Te, a to chociażby dlatego, że teraz się zakończyły konsultacje społeczne, no i jakby trudno będzie na dwieście pytań odpowiedzieć w ciągu sześciu dni.
Mhm.
Natomiast wcześniej uzgadnialiśmy, czy...
Zgrabnie pan to ujął. Ciekawość mieszkańców, ona jeszcze niedawno, ta ciekawość była e, nazywana protestem, wielkim protestem.
Mhm.
Ten protest ucichł? No bo ja nie słyszę, ja nie widzę protestu. Czy on po dzisiejszej informacji o tym, że jest decyzja o budowie biogazowni, na nowo zacznie się tlić i wybuchnie?
Panie redaktorze... Panie redaktorze, my od pewnego czasu bardzo intensywnie staramy się informować mieszkańców o, o tym, jak naprawdę wygląda sprawa biogazowni. Staramy się odczarować tą brzydką twarz tej inwestycji, którą próbowano jej nadać. Ta inwestycja naprawdę nie będzie zagrażała mieszkańców. Chcę powiedzieć, że w Wodzisławiu w zanim doszło do konsultacji społecznych, była nasz raport oddziaływania na środowisko był konsultowany i uzgadniany z, z państwowymi instytucjami dbającymi o środowisko. To jest Sanepid, tam zostało uzgodnione i pozytywnie zaopiniowany.
Wod-, Generalna Dyrekcja Wód Polskich w Gliwicach uzgodniła go pozytywnie, ten wnio-, ten, ten raport oddziaływania na środowisko, a także R D O Ś, Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska. To był, to był proces też, który, który trwał i który jakby instytucje, przed którymi musieliśmy się tłumaczyć i które uznały wszystkie nasze argumenty. Myślę, że e, jesteśmy też w stanie odpowiedzieć na argumenty mieszkańców i e, przynajmniej od, e, od marca odpowiadamy, prowadzimy ten dialog społeczny. Być może nie od marca, być może wcześniej. Od marca mhm. ja, że tak powiem, biorę w tym czynny udział.
Czyli w pana ocenie nie ma dzisiaj zagrożenia dla tej inwestycji? Po odpowiedzi miasta na wnioski i na uwagi ruszacie do pracy.
Mhm. Tak jest, tak jest. My już ruszamy do pracy, natomiast e, tak naprawdę rozstrzygnięcia przetargowe będą w momencie, kiedy będziemy mieli decyzję środowiskową z Wodzisławia.
Kiedy ta decyzja może zapaść?
Myślę, że koniec października, początek listopada.
Inżynier kontraktu i co się dalej dzieje? Przetarg na budowę?
Tak, dokładnie. Przetarg na zaprojektowanie i wybudowanie biogazowni. Liczymy, że gdzieś w wakacje przyszłego roku będziemy wbijać łopatę.
I potem? Jak długo trwać ma budowa biogazowni?
Liczymy na to, że powinno nam się zak- udać zakończyć tą inwestycję do końca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku.
Kiedy pierwsze wozy wjadą?
No, w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego ósmego roku będziemy tutaj prowadzili rozruch tej biogazowni.
I jaka to będzie skala? To będzie biogazownia dla miasta Rybnika, dla sąsiednich miejscowości?
Mhm. Tak, proszę Państwa, to będzie, biogazownia jest jakby skrojona na potrzeby miasta Rybnika. Z raportu e, o gospodarce odpadowej za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wynika, że tych bioodpadów zbieranych dzisiaj selektywnie mamy w Rybniku ponad piętnaście tysięcy ton. To są i przoki, i ten indywidualny odbiór. Natomiast część tych odpadów selektywnych jest niewyselekcjonowana. Potrzebujemy jakby metod na to, żeby z tych, z bloków jakby pozbierać jeszcze od, odpady stołowe, bioodpady stołowe. Jakby wtedy ta, te dwadzieścia zaprogramowane, zaprojektowane dwadzieścia tysięcy ton powinno się jakby okazać tym właściwym parametrem, na który została, zostanie wybudowana biogazownia.
Na ile pan dzisiaj może zagwarantować, że nie będzie śmierdziało, że będzie to inwestycja taka, która nie będzie wpływała na komfort życia w tej dzielnicy?
Panie redaktorze, proszę państwa, ja jestem o tym bardzo głęboko przekonany. Nie jestem technologiem odbudowy oczyszcz- biogazowni, natomiast jestem inżynierem i jakby e, Patrząc na założenia tej inwestycji, patrząc na program funkcjonalno-użytkowy, kiedy cała instalacja, wszystkie elementy tej instalacji są e, zlokalizowane praktycznie w bunkrze, tam ma się dokonywać ten etap przygotowania wsadu, fermentacji, a także przekazania pofermentatu do kompostowania. Wszystko będzie działało w podciśnieniu. Jedynym ujściem powietrza z tego, z tego bunkra, można powiedzieć, będzie biofiltr, który, zapewniam Państwa, a wiem to z doświadczenia, jest bardzo skutecznym elementem takiej, takiej instalacji.
Na Państwa stronie jest wizualizacja tego obiektu. Czy on będzie podobnie wyglądał? Bo często mamy rozbieżności między wizualizacją a potem rzeczywistą realizacją danej inwestycji. Czy w ten sposób to może, może wyglądać?
Tak, tak to będzie wyglądało. To jest element projektu architektonicznego, który będzie załącznikiem do specyfikacji, do specyfikacji przetargowej. Takie, takiego czegoś oczekujemy od wykonawcy.
I tam na miejscu ma powstawać również wodór, ma być produkowany, ma powstać farma fotowoltaiczna, ale o tym wszystkim już w internetowej części naszej rozmowy.
Mhm. Mhm.
Dziś wiadomość dnia jest taka: biogazownia w Rybniku ma dofinansowanie i powstanie, mówi poranny gość Radia dziewięćdziesiąt Adam Ciekański, prezes Centrum Zielonej Energii w Rybniku. Słuchaczom dziękujemy, a dalsza część rozmowy w sieci. Panie prezesie, mamy w kalendarzu trzydziestego września, to myślę taka przełomowa data dla mieszkańców Niewiadomia i nie tylko. Mówi pan, że to jest inwestycja skrojona na miarę miasta Rybnika, ale nie tylko. Ja powtórzę pytanie, z jakich miejscowości sąsiednich również będą docierały tam elementy, które będą podlegały temu całemu procesowi?
Panie redaktorze, biogazownia jest skrojona na potrzeby miasta Rybnika i ona ma odpowiadać na zapotrzebowanie, na te potrzeby, na ten strumień odpadów, który, który jest produkowany w Rybniku. Naszym staraniem będziemy tutaj przez te trzy lata do momentu powstania biogazowni starali się na, żeby uzyskać taki efekt większego selekcjonowania bioodpadów. Chcemy odzyskiwać więcej odpadów tak zwanych jedzeniowych, stołowych. I to jest te pięć tysięcy ton.
Czyli nie będą wpływały z ościennych miejscowości.
Być może sporadycznie w momencie, kiedy będzie jakiś tam element uzupełniany, natomiast to nie będzie na pewno działało w, w ramach stałych, stałych umów.
Mhm.
Panie redaktorze, wcześniej faktycznie planowało się, że ta biogazownia miała być <clears throat> odrobinkę większa, miała mieć jakby otwarte poletko do kompostowania. To tutaj moi poprzednicy usłyszeli głos mieszkańców na tych spotkaniach z mieszkańcami i jakby zmniejszono wydajność tej, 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 tej biogazowni. Schowano wszystkie elementy do tego bunkra, o którym mówiłem.
Mówiąc bunkier, mówi pan bardzo szczelne miejsce, tak?
Bardzo szczelne miejsce, zagłębione, zagłębione w ziemi.
Mhm.
Tam będzie się dokonywała cała, cały proces przygotowywania i No, proces, procesy związane jakby z produkcją, wytwarzaniem gazu i produkcją nawozu.
Nie padły kwoty. Jakie to jest dofinansowanie?
Panie redaktorze, to jest, cała biogazownia to jest kwota około, około sto milionów złotych. Oczywiście tą kwotę zweryfikuje przetarg albo w dół, albo w górę. Licząc, licząc, no, no najłatwiej tutaj się posługiwać procentami, czterdzieści pięć procent środków kwalifikowanych, które, które jakby będą przeznaczone na tą, na tą biogazownię, to jest dotacja i prawie czterdzieści dziewięć pożyczka.
Mhm.
To, to przy stu milionach łatwo to sobie jakby pożyczyć, przy tym tam jest jeszcze kwestia podziału na środki kwalifikowane i niekwalifikowane.
Ma powstać w tym miejscu, w tej okolicy, na tych działkach farma fotowoltaiczna,
Mhm. Tutaj bardzo chciałbym podziękować Radzie Gminy za uchwałę, decyzję na sesji, która została podjęta na sesji w zeszłym tygodniu w czwartek. Rada Gminy wyraziła zgodę na przekazanie, użyczenie spółce terenu, tak jakby po przeciwnej stronie, po drugiej stronie ulicy Sportowej na hałdzie, po, na, która jest zrekultywowana. <clears throat> Tam chcemy mm, wybudować instalację farmy fotowoltaicznej jeden megawata wraz z magazynem energii zero przecinek siedem megawata. Tak naprawdę dzisiaj mamy przyłącze zakontraktowane, energetyczne zakontraktowane dla biogazowni dwa megawaty i, a sama biogazownia będzie produkowała energię elektryczną na poziomie zero przecinek siedem megawata. W związku z tym mamy bardzo dobry, ciekawy miks energetyczny, miks z zielonej energii.
który ma być przestrzenią do produkcji tego wodoru, o którym miasto, a właściwie prezydent Kuczera od kilku lat nieustannie mówi.
Tak jest. Tak jest, panie redaktorze. W momencie, kiedy mamy już tak sprzyjające okoliczności, czyli y, mamy pieniądze na budowę biogazowni, mamy działkę i pozyskujemy środki na budowę farmy fotowoltaicznej, chcemy lepiej wykorzystać energię zieloną, energię wyprodukowaną z biogazowni, z farmy fotowoltaicznej, ten miks energetyczny lepiej wykorzystać niż oddawać do sieci Tauron i rozeznajemy możliwości prawne, możliwości formalne, techniczne, a także finansowe sfinansowania takiego przedsięwzięcia, budowy, budowy czy wstawienia tam elektrolizera i w, w, w procesie elektrolizy wytwarzania e, zielonego wodoru. Ten wodór oczywiście no, byłby pięknym dopięciem takiej gospodarki obiegu zamk- zamkniętego w Rybniku. Mógłby jakby wspomóc być paliwem dla floty autobusów komunikacji miejskiej.
Tak, która, przypomnijmy, oczywiście jest no, zasilana wodorem, tak? To jest to, jest to o czym, o czym miasto mówiło od wielu lat i konsekwentnie tę politykę realizuje, mimo że inne sąsiednie miejscowości odchodzą, raczej kupują autobusy elektryczne.
Tak jest. Mhm. Panie redaktorze, gdyby udało nam się wyprodukować mhm. ten wodór, a zakładam, że tak, że prawdopodobieństwo takiego, e, takiego zdarzenia jest bardzo poważne, w tym momencie jakby e, posiadanie autobusów wodorowych będzie bardzo korzystne.
Chodzi o cenę.
Tak, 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 tak. To, to my tu, my, my będziemy mhm. i producent, nie będziemy ściągać wodoru wtedy z innych miejsc Polski, yy, tylko będziemy go produkować tutaj na miejscu. No i tak jak mówię, w tym momencie będzie to tak skalkulowane, że to będzie bardzo yy, dobre, dobre przedsięwzięcie.
Mamy PSZOK w okolicy, co z nim?
Mhm. Tak jest. Chcielibyśmy, proszę Państwa, żeby do tych nowoczesnych kształtów biogazowni nawiązał jakby PSZOK. Chcemy go również zmodernizować. Chcemy, aby na tym PSZOK-u pojawiły się utwardzone powierzchnie, nie tylko wysypane kamieniem, tylko faktycznie zrobione tak bardzo, bardzo dobrze, z jakiejś kostki czy z jakiegoś tam innego materiału. Chcemy zrobić rampę najazdową, żeby wyładunek tych rzeczy do kontenerów był dużo lżejszy, dużo łatwiejszy. Chcemy wymienić kontenery na nowoczesne, bardzo często zamykane z zadaszeniem. Oprócz tego chcielibyśmy zbudować tam nowoczesny budynek socjalny z salą konferencyjną, gdzie mogłyby się odbywać lekcje czy zajęcia edukacji ekologicznej, stworzyć tam ścieżkę edukacji ekologicznej. Chcielibyśmy tam zrobić faktycznie takie zagłębie nowoczesnej gospodarki odpadowej, takiej, takiej faktycznie odpowiadającej dzisiejszym czasom.
Ta biogazownia, o której pan mówi, ona będzie wzorowana na jakiejś inwestycji, którą możemy dzisiaj już w Polsce albo w Europie zobaczyć?
Myślę, że trudno byłoby znaleźć dokładnie taką samą inwestycję. Technologia jest stosowana w wielu miejscach, natomiast nasze rozwiązanie typu śluza, typu zamknięcie, e, zamknięcie części e, przeróbki poferment, beztlenowej przeróbki pofermentatu pod jednym dachem jest takim dość rozwiązaniem jednorazowym, takim skrojonym pod właśnie tą lokalizację.
Kilkukrotnie użył pan słowa bunkier, szczelny.
Mhm.
A co z pojazdami, które będą woziły? Na ile one będą szczelne? Na ile one będą no, bezwonnie przejeżdżały przez miasto Rybnik i dzielnicę?
Panie redaktorze, panie redaktorze, dzisiaj, dzisiaj te pojazdy odbierają bioodpady.
Bo to jest trudne, wie pan. Mhm.
Odpad, kłopot z odpadem, z bioodpadem jest taki, że jeżeli on jest świeży, to raczej no, nie jest szczególnie uciążliwy. Natomiast no, jakby ten odbiór będzie następował rozumie, że jakby tak bezpośrednio. Natomiast my w przetargu, bo to jest kolejny taki etap, też przez te trzy lata do, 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 dopracujemy tak ten system gospodarki odpadowej, który pozwoli nam jakby podwyższyć standardy pojazdów, które wywożą, wywożą te bioodpady. Myślę tutaj o specjalnych śmieciarkach. Dzisiaj już mamy śmieciarki z takimi specjalnymi wannami, które nie pozwalają kapać gdzieś tam na, na drogę. Hermetyzacja tych pojazdów też jest jakby możliwa i jakby będziemy tego za te trzy lata na pewno wymagać. I no, my planujemy, że dzisiaj do niewi- ten ruch, który będzie w Niewiadomiu, to będzie czternaście pojazdów dziennie. To nie jest, ja bardzo często bywam w Niewiadomiu, przyglądam się różnym, różnym rzeczom, jednej hałdzie, drugiej hałdzie, lokalizacją, Przokowi i, i gdzieś tam, gdy stanąłem na światłach, to te czternaście pojazdów to jest jedna zmiana świateł. Oczywiście, że to będą śmieciarki, to nie będą tylko, to nie będą mniejsze, mniejsze pojazdy, natomiast ja bym tutaj nie demonizował tego. To w ciągu ośmiu godzin czterna, maksymalnie czternaście pojazdów to nie jest żadna, żadne nadwyrężanie tego ani dróg, ani tej uciążliwości.
No, drogę macie nową teraz, teraz
Drogę mamy nową i dlatego trochę tutaj ta lokalizacja też jest z tego powodu w tym miejscu.
droga jest nowa, możemy już od pewnego czasu z niej korzystać. Centrum Zielonej Energii zmieniło siedzibę, lokalizację. Zajęliście Państwo pomieszczenia dawnego hotelu Arena przy Stadionie Miejskim.
Mhm.
To jest już stała lokalizacja?
My ten, tą lokalizację cały czas dzierżawimy od miasta. Te hotele, zarówno Arenę, jak i hotel Olimpię, Olimpię mamy na razie w dzierżawie i na razie, na razie myślimy tutaj, no, póki, póki miasto będzie chciało nam wydzierżawiać ten obiekt, to, to jest obiekt, który spełnia nasze, na, kompletnie wypełnia nasze zapotrzebowanie.
Mhm.
W tym momencie zajmujemy się jakby i cały potencjał spółki ukierunkowany jest w stronę hotelu Olimpia. Hotel Arena był takim hotelem, który miał szesnaście pokoi, natomiast, no i my też tak, mamy szesnaście pomieszczeń biurowych, przy czym dwie salki konferencyjne, natomiast
A czy już wiemy, co będzie dalej z hotelem Olimpia?
jestem przekonany, że hotel Olimpia nadal pozostanie hotelem Olimpia i póki co spółka go prowadzi. Co do formuły jakby prowadzenia przez spółkę tutaj, tutaj jeszcze należy chwileczkę poczekać, natomiast hotel Olimpia na pewno będzie hotelem Olimpia. Te To, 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 jakby to, to wszystko nie wygląda tak czarno, kiedy no, prowadzimy go już od kwietnia przez okres wakacyjny i po, powiedzmy, że nie, nie wygląda to źle. Dajemy sobie radę.
Panie prezesie, chciałbym jeszcze zapytać, no bo dzisiaj w kalendarzu trzydziesty dzień września, jutro pierwszy dzień października, system kaucyjny wchodzi w Polsce. Na razie będzie to okres przejściowy. Jak pan patrzy na to jako człowiek zajmujący się no, tą, tą zieloną energią? To jest dobry krok?
Jako człowiek zajmujący się zieloną energią z perspektywy miasta, z perspektywy kogoś, kto, na, kto ma zadbać o właściwy odzysk, recykling, widzę tu pewne problemy. Widzę tu pewne problemy, ponieważ zabiera nam się no, dość wartościowy materiał. Natomiast z punktu widzenia no, chyba obywatela widzę pewną logikę w tym, w tym działaniu. Wydaje mi się, że system wymaga dopracowania. Jeżeli na przykład ten odzysk był, mógłby być wliczony w, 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 w poziomy recyklingu, które są uzyskiwane, byłoby to całkiem sensowne posunięcie.
Dziękuję za spotkanie, dziękuję za poranną rozmowę. Wiadomość dnia jest taka: biogazownia w Rybniku ma dofinansowanie. Biogazownia w Rybniku, jak twierdzi prezes Adam Ciekański, powstanie. Dziękuję za rozmowę, dziękuję za poranną wizytę.
Dziękuję bardzo.
Adam Ciekański, prezes Centrum Zielonej Energii w Rybniku, był porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt.